Nazywam się Bond, James Bond, a w wolnych chwilach poleruję trumny i biję gangsterów w Edynburgu. Tak mógłby zaczynać się prawdziwy życiorys Seana Connery'ego, gdyby ktoś odważył się powiedzieć go bez lukru. Dla świata był uosobieniem elegancji, idealnie skrojony garnitur, szkocki akcent, lodowaty spokój i drink w dłoni. Najlepszy Bond w historii. Wzorzec męskości, dżentelmen starej szkoły. Problem w tym, że ta legenda to tylko połowa prawdy. Druga połowa jest znacznie mniej wygodna. Ten sam człowiek, którego Hollywood stawiało na piedestale, publicznie mówił, że nie ma nic złego w uderzeniu kobiety, jeśli wcześniej ostrzegano wystarczająco długo. Stracił dziewictwo jako czternastolatek z dużo starszą kobietą z wojska i opowiadał o tym bez cienia wstydu. Na planie jednego z bondowskich filmów niemal zginął, kiedy rekin przepłynął przez źle zabezpieczoną pleksiglasową barierę. A zanim stał się ikoną kina, był mleczarzem, kierowcą ciężarówki i człowiekiem, który naprawdę bił się o przetrwanie na ulicach. Sean Connery nie był grzecznym chłopcem w smokingu. Był Big Tomem, twardzielem z biednej dzielnicy Edynburga, który nauczył się jednego – nie cofać się nigdy. Ta brutalna szkoła życia ukształtowała go na zawsze. Dała mu siłę, charyzmę i aurę niepodrabialnej pewności siebie, ale też poglądy i zachowania, które dziś wywołują ciarki. W tym odcinku Hollywood Bez Maski zdejmujemy pomnik z piedestału. Opowiemy, dlaczego Connery nienawidził roli, która uczyniła go nieśmiertelnym, jak potrafił manipulować prasą w sprawach osobistych i co naprawdę działo się za zamkniętymi drzwiami jego małżeństwa. To nie będzie wygodna historia. To będzie opowieść o mężczyźnie z krwi i kości, pełnym sprzeczności, siły i ciemnych zakamarków. Przygotujcie się, nie będziemy was głaskać.
Sean Connery, a właściwie Thomas Sean Connery, nie przyszedł na świat w smokingu ani z biletem wstępu do wielkiego świata. Urodził się w Edynburgu w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku, w rodzinie, która każdego dnia walczyła o przetrwanie. Ojciec był robotnikiem, matka sprzątaczką. Pieniądze nie były czymś oczywistym, były czymś, czego stale brakowało. Dzieciństwo Seana nie miało nic wspólnego z romantyczną wizją artystycznego domu. To była szkoła twardości, dyscypliny i szybkiego dorastania. Kiedy inni chłopcy marzyli, on liczył godziny pracy. Pracować zaczął bardzo wcześnie, jeszcze jako dziecko. Już w wieku dziewięciu lat zarabiał pierwsze pieniądze. Był mleczarzem, roznosił butelki o świcie, zanim miasto zdążyło się obudzić. Później imał się wszystkiego, co dawało choć minimalną stabilność. Prowadził ciężarówki, dźwigał skrzynie, polerował trumny w zakładzie pogrzebowym. Tak, naprawdę. To nie była metafora, to była fizyczna, ciężka praca, która uczyła jednego. Jeśli chcesz przeżyć, nie możesz grymasić. Ta mentalność została z nim na całe życie.
W wieku szesnastu lat wstąpił do Royal Navy. Był jeszcze chłopakiem, ale wyglądał jak dorosły mężczyzna. Mierzył już około stu osiemdziesięciu ośmiu centymetrów wzrostu, miał szerokie ramiona i spojrzenie kogoś, kto widział więcej niż powinien w tym wieku. W marynarce zrobił sobie tatuaże, które nosił potem do końca życia. Mum and Dad oraz Scotland Forever. Nie były ozdobą, były deklaracją tożsamości. Jego służba nie trwała długo, został zwolniony z powodu wrzodów żołądka. Organizm nie wytrzymał tempa, ale charakter już wtedy był zahartowany. Równolegle dojrzewał szybciej niż rówieśnicy także w innych aspektach życia. Sam opowiadał, że stracił dziewictwo w wieku czternastu lat z kobietą z pomocniczej służby wojskowej. Bez sentymentów, bez romantycznych złudzeń. To był szybki start w dorosłość, który tylko potwierdzał, że Connery nie należał do ludzi żyjących według kalendarza społecznych norm. Po odejściu z marynarki skierował energię w stronę ciała. Kulturystyka stała się dla niego nie tylko hobby, ale narzędziem budowania pozycji. Trenował intensywnie, startował w zawodach, w tym w konkursach mister Universe na początku lat pięćdziesiątych. Nie wygrał, ale znalazł się w czołówce swojej kategorii, co już wtedy robiło wrażenie. Był napakowany, silny, dyscyplinowany. Jego sylwetka zaczęła przyciągać uwagę, a on sam zrozumiał, że ciało może być kapitałem. Mało kto pamięta, że równolegle pojawiła się jeszcze jedna droga – piłka nożna. Sean Connery grał na tyle dobrze, że zwrócił na siebie uwagę Manchesteru United. Matt Busby miał mu zaproponować możliwość związania się z klubem. Dla chłopaka z biednej dzielnicy był to potencjalny bilet do innego świata. Connery odmówił. Powód był brutalnie logiczny. Uznał, że piłkarze kończą karierę po trzydziestce, a aktorzy mogą grać do śmierci. To nie była poezja, to było strategiczne myślenie człowieka, który już wtedy planował długą grę. Jednak najbardziej formującym doświadczeniem nie była ani marynarka, ani sport, była nim ulica. Historia starcia z gangiem Waldor stała się częścią legendy Connery'ego. Według jego relacji grupa sześciu mężczyzn próbowała go okraść, chcieli zabrać mu kurtkę. Sean nie uciekł. Pobił ich wszystkich. Sam. To wydarzenie dało mu reputację twardziela i szacunku, którego w tamtych realiach nie dało się kupić. Od tego momentu nikt już nie traktował go jak łatwej ofiary. To doświadczenie odcisnęło trwały ślad na jego charakterze. Connery nauczył się, że w świecie bez litości nie można okazywać słabości. Nie brał jeńców, nie cofał się. Ten sam instynkt, który pozwolił mu przetrwać na ulicy, później stał się fundamentem jego ekranowej charyzmy. Gdy patrzył w kamerę, widzowie czuli, że to nie jest aktor wychowany w szkołach dramatycznych. To był facet, który naprawdę wiedział, jak wygląda walka. Z niżyn społecznych, przez fizyczną charówkę, marynarkę wojskową, ring kulturystyczny i brutalne ulice Edynburga wyłaniał się człowiek, który nie czekał na szansę. On ją sobie wyrywał. Sean Connery nie urodził się Jamesem Bondem, on ją sobie wywalczył.
Rola, która uczyniła go nieśmiertelnym, była jednocześnie rolą, której Sean Connery wcale nie pragnął. Kiedy rozpoczęto poszukiwania pierwszego filmowego Jamesa Bonda na początku lat sześćdziesiątych, Producenci marzyli o wielkim nazwisku. Idealnym kandydatem miał być Cary Grant, elegancki, rozpoznawalny, bezpieczny. Sam Grant nie chciał wiązać się z serią na lata. Ian Fleming, autor powieści, również nie był zachwycony alternatywami. Uważał, że Bond powinien być arystokratą, człowiekiem z klasą, urodzonym w luksusie. Gdy zobaczył Connery'ego, miał określić go jako przerośniętego kaskadera, faceta zbyt surowego, zbyt ulicznego. Sean nie pasował do literackiej wizji. Sam casting tylko potwierdzał to wrażenie. Connery pojawił się na przesłuchaniu w pogniecionej koszuli, poruszał się swobodnie, niemal bezczelnie. Nie próbował udawać dżentelmena, nie starał się nikomu przypodobać. Wchodził, siadał i patrzył, jakby to on oceniał producentów, a nie odwrotnie. Ta arogancja, zamiast go pogrążyć, zadziałała. Albert R. Broccoli i Harry Saltzman zobaczyli w nim coś, czego nie dało się nauczyć. Zwierzęcą pewność siebie, autentyczną męskość. Connery nie wyglądał jak Bond z książki, ale wyglądał jak facet, który mógłby zabić i zamówić drinka bez mrugnięcia okiem. Problem polegał na tym, że brakowało mu obycia. Gdy dostał rolę, rozpoczęto intensywne szkolenie. Musiano nauczyć go, jak jeść, pić i chodzić jak dżentelmen. Reżyser Terence Young zabierał go na kolację, pokazując, jak trzymać sztućce, jak wstawać od stołu, jak poruszać się w garniturze. Connery chłonął to jak technikę walki. Nie próbował stać się kimś innym, dodawał nowe elementy do swojej naturalnej twardości. W ten sposób narodził się Bond, który nie był snobem, ale wojownikiem w smokingu. Premiera Doktora No w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku zmieniła wszystko. Film okazał się ogromnym sukcesem, a Sean Connery z dnia na dzień stał się światową gwiazdą. Publiczność oszalała na punkcie nowego agenta zero zero siedem. Jego sposób mówienia, ironiczny uśmiech, brutalna skuteczność stworzyły ikonę popkultury. Kolejne filmy, w tym Pozdrowienia z Rosji i Goldfinger, tylko cementowały ten status. Bond stał się fenomenem, a Connery jego twarzą.
Sukces miał jednak swoją cenę. Connery bardzo szybko zrozumiał, że rola życia może stać się klatką. Bał się zaszufladkowania i miał rację. Dla milionów widzów przestał być Seanem Connerym. Był Bondem. Każda kolejna rola była porównywana do zero zero siedem. Każda decyzja zawodowa była oceniana przez pryzmat Walthera P P K. To rodziło frustrację. Connery czuł, że stworzył potwora większego od siebie. Równocześnie zaczął twardo negocjować pieniądze. Wiedział, ile jest wart. Każdy kolejny film oznaczał wyższe stawki i coraz ostrzejsze konflikty z producentami. Gdy po kilku latach odszedł z serii, jego powrót w Diamenty są wieczne w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku kosztował studio fortunę. Connery zażądał rekordowego honorarium i pełnej kontroli nad wyborem projektów. Co istotne, znaczną część tej gaży przeznaczył później na cele charytatywne w Szkocji, wspierając edukację i kulturę. Był to gest, który pasował do jego wizerunku twardziela z zasadami.
Praca przy Bondzie wiązała się także z realnym niebezpieczeństwem. Podczas realizacji operacji Piorun w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku doszło do sytuacji, która pokazała, jak cienka była granica między fikcją a prawdziwym strachem. Connery miał pływać w basenie z rekinami, oddzielony od nich przezroczystą pleksą. Problem polegał na tym, że zabezpieczenie było za małe. Jeden z rekinów wpłynął w przestrzeń, gdzie znajdował się aktor. Connery w ułamku sekundy wydostał się z wody. To nie był filmowy strach Bonda, to był instynkt przetrwania Seana Connery'ego. Z biegiem lat coraz bardziej nienawidził samego zdania „Nazywam się Bond, James Bond”. Stało się symbolem tego, co dawało mu wszystko i jednocześnie wszystko zabierało. Paradoks polegał na tym, że właśnie dzięki tej roli mógł później grać wszystko, co chciał. Bond był jego przekleństwem i przepustką. Connery zmienił literackiego szpiega w ikonę kina, nawet jeśli autor książek nigdy w pełni mu tego nie wybaczył. Kiedy Fleming zobaczył, jak publiczność reaguje na Connery'ego, zmienił zdanie. Nawet on musiał przyznać, że Bond zyskał nową twarz. Twarz, której nie dało się już oddzielić od legendy.
Wizerunek Seana Connery'ego jako uosobienia męskiej elegancji zawsze miał pęknięcia, ale dopiero życie prywatne pokazało, jak głębokie one były. Za ekranowym uśmiechem i spokojnym głosem krył się człowiek o bardzo specyficznym podejściu do kobiet, relacji i władzy. Connery był bez wątpienia kobieciarzem, przyciągał uwagę i korzystał z niej bez skrupułów. Jednocześnie potrafił być brutalny, przynajmniej werbalnie, a według niektórych relacji także fizycznie. To nie była poza, to był element jego charakteru. Jedną z najwcześniejszych i najważniejszych relacji w jego życiu była Julie Hamilton. Connery później mówił o niej jako o wielkiej miłości, kimś, kto był z nim, zanim stał się kimkolwiek. Ich rozstanie przeszło do legendy Hollywood ze względu na swoją bezczelność. Leżeli razem w łóżku, kiedy Sean, zupełnie bez ostrzeżenia, rzucił zdanie, że inna kobieta ma piękne oczy. Tą kobietą była Diana Cilento. Dla Julie to był koniec. Dla Connery'ego naturalna kolej rzeczy. W jego świecie emocje innych ludzi nie były przeszkodą, jeśli pojawiała się nowa fascynacja. Małżeństwo z Dianą Cilento, zawarte w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, od początku było burzliwe. Oboje byli aktorami, oboje mieli ambicje i oboje nie znosili cienia rzucanego przez drugą stronę. Kariera Seana eksplodowała wraz z Bondem, podczas gdy Diana coraz częściej pozostawała w tle. Zazdrość zawodowa mieszała się z prywatnymi konfliktami. W swojej autobiografii Diana napisała wprost, że Connery znęcał się nad nią psychicznie i fizycznie.
Opisywała kontrolę, upokorzenia i przemoc, które stopniowo niszczyły ich związek. Connery nigdy jednoznacznie nie przyznał się do tych zarzutów, ale też ich zdecydowanie nie zdemantował. Rozwód w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku był końcem relacji, która zamiast partnerstwa stała się polem bitwy. Największym cieniem na jego wizerunku pozostał jednak słynny wywiad z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. W rozmowie dla Playboya Connery stwierdził, że nie sądzi, aby było coś złego w uderzeniu kobiety, jeśli wszystkie inne metody zawiodły i było dużo ostrzeżeń. Wypowiedź ta, cytowana przez dekady, stała się symbolem jego podejścia do relacji i władzy. W latach sześćdziesiątych przeszła niemal bez echa. Był gwiazdą, Bondem, ikoną męskości. Niewielu odważyło się go wtedy krytykować. Z perspektywy czasu te słowa zniszczyły jego wizerunek dla kolejnych pokoleń, stając się dowodem, że jego ekranowa charyzma maskowała bardzo problematyczne przekonania. Connery nie był wierny. Zdrady były stałym elementem jego życia, zarówno w pierwszym małżeństwie, jak i później. Jednym z głośniejszych romansów był związek z piosenkarką Lynsey de Paul na początku lat siedemdziesiątych. Historia ta szokowała nawet jak na standardy Hollywood. Sean poprosił ją o numer telefonu w obecności własnej żony. Bez wstydu, bez próby ukrywania czegokolwiek. Romans trwał kilka miesięcy, po czym Connery zakończył go równie chłodno jak wiele wcześniejszych relacji. Dla niego była to przygoda, dla innych emocjonalna katastrofa. Drugie małżeństwo z Micheline Roquebrune wyglądało na stabilniejsze, ale i ono miało swoje tajemnice. Micheline była francuską malarką, kobietą niezależną i świadomą pozycji, jaką zajmuje u boku jednego z najsłynniejszych aktorów świata. Poznali się na turnieju golfa w połowie lat siedemdziesiątych. Pobrali się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku, choć przez pewien czas udawali, że ślub odbył się wcześniej, by zmylić prasy i uniknąć medialnego zamieszania. Byli razem do końca jego życia, co wielu uznawało za dowód, że Connery wreszcie się ustatkował. Plotki o jego skokach w bok jednak nie zniknęły. Różnica polegała na tym, że Micheline zdawała się doskonale rozumieć, z kim ma do czynienia. Według osób z ich otoczenia wiedziała, jak z nim postępować. Powtarzała, że on jest Szkotem i nie przeprasza. Akceptowała jego charakter, nie próbowała go zmieniać. To była relacja oparta bardziej na układzie niż romantycznym ideale. Connery potrzebował kobiety, która nie będzie go konfrontować na każdym kroku. Micheline taką osobą była.
Czwarta część historii Connery'ego jest niewygodna, bo burzy mit. Pokazuje, że męskość, którą podziwiały miliony, miała swoją mroczną stronę. Jego życie emocjonalne było pełne egoizmu, dominacji i braku empatii. Jednocześnie to właśnie ta twardość, ten brak skrupułów uczyniły go ikoną ekranu. Sean Connery nie był dobrym wzorem do naśladowania w relacjach. Był natomiast spójnym przykładem człowieka, który nigdy nie udawał kogoś innego, nawet gdy prawda była dla niego kompromitująca.
W latach osiemdziesiątych Sean Connery dokonał czegoś, co niewielu aktorom po tak przytłaczającej roli jak Bond się udaje. Wrócił na szczyt na własnych warunkach. Po latach walki z łatką agenta zero zero siedem udowodnił, że potrafi być kimś więcej niż ikoną kina akcji. Kulminacją tego powrotu był Oscar za rolę Jima Malona w Nietykalnych. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku, odbierając statuetkę za rolę drugoplanową, Connery miał ponad pięćdziesiąt lat i wyglądał jak człowiek, który wreszcie wygrał wojnę z własnym wizerunkiem. Zagrał twardego, zmęczonego życiem gliniarza, mentora głównego bohatera bez cienia bondowskiej elegancji. Hollywood musiało przyznać, że ten facet nadal ma coś do powiedzenia. Ten etap kariery przyniósł mu też role, które na zawsze wpisały się do historii popkultury. Jedną z nich był ojciec Indiana Jonesa w Ostatniej Krucjacie. Paradoks polegał na tym, że Connery był zaledwie dwanaście lat starszy od Harrisona Forda, a mimo to na ekranie wyglądał i brzmiał jak autorytet z innego pokolenia. Ich relacja, pełna ironii, chłodu i niewypowiedzianych pretensji, stała się jednym z najmocniejszych elementów filmu. Connery po raz kolejny pokazał, że potrafi wykorzystać swój wiek zamiast z nim walczyć. Starzał się na ekranie z godłością, zamieniając fizyczną dominację na charyzmę i głos, który niósł ciężar doświadczeń. Z biegiem lat Hollywood zaczęło jednak działać mu na nerwy. Coraz częściej powtarzał, że nie rozumie nowych scenariuszy, nowej mentalności producentów i reżyserów. Punktem krytycznym okazała się Liga Niezwykłych Dżentelmenów z dwa tysiące trzeciego roku. Film miał być wielkim widowiskiem i powrotem Connery'ego do kina przygodowego. Zamiast tego stał się artystyczną i organizacyjną katastrofą. Na planie panował chaos, scenariusz był wielokrotnie zmieniany, a reżyser według relacji aktora nie panował nad projektem. Connery był wściekły. Po premierze zapytany o nieobecność reżysera, miał ironicznie zasugerować, by szukać go w zakładzie psychiatrycznym. Dla Seana to był koniec. Publicznie ogłosił, że ma dość.
Emerytura, którą wybrał, była definitywna. W dwa tysiące trzecim roku odszedł z kina bez pożegnalnego filmu, bez sentymentalnych wywiadów. Po prostu zniknął z Hollywood.
Przeniósł się na Bahamy, gdzie żył spokojnie, grał w golfa i unikał mediów. Oferty wciąż spływały. Jedną z najsłynniejszych była propozycja zagrania Gandalfa we Władcy Pierścieni. Connery odrzucił ją, tłumacząc, że nie zrozumiał scenariusza ani świata przedstawionego. Decyzja kosztowała go potencjalnie ogromne pieniądze, bo rola wiązała się z udziałem w zyskach trylogii. Jego to jednak nie obchodziło. Powtarzał, że pieniądze przestają mieć znaczenie, gdy człowiek nie ma ochoty wstawać rano na plan. Ostatnie lata życia Connery'ego były ciche i zamknięte. Coraz rzadziej pojawiał się publicznie, coraz mniej mówił. Z czasem wyszło na jaw, że cierpiał na demencję. Dla człowieka, którego największym atutem był umysł, pamięć i głos, była to szczególnie okrutna choroba. Rodzina chroniła jego prywatność, a on sam niemal całkowicie wycofał się z życia publicznego. Nie było już błyskotliwych ripost, nie było gniewnych komentarzy pod adresem Hollywood. Była cisza. Sean Connery zmarł we śnie w dwa tysiące dwudziestym roku na Bahamach, otoczony rodziną. Odszedł tak, jak żył na końcu swojego życia, bez rozgłosu i bez potrzeby tłumaczenia się komukolwiek. Jego historia w ostatnim akcie nie była historią upadku, lecz świadomej rezygnacji. Zamiast dać się zmielić przemysłowi, który kiedyś go stworzył, wybrał spokój. Dla jednych była to ucieczka, dla innych akt odwagi. Starość Connery'ego pokazała, że nawet największy twardziel w pewnym momencie mówi dość. Nie zmienił swoich poglądów, nie przeprosił świata, nie próbował się wybielić. Po prostu zamknął drzwi i odszedł. W świecie, w którym gwiazdy kurczowo trzymają się reflektorów, Sean Connery wybrał ciszę. I to być może była jego ostatnia, najbardziej konsekwentna rola.
Sean Connery przez całe życie nosił w sobie obraz Szkota z krwi i kości. Tatuaż Scotland Forever nie był ozdobą, lecz deklaracją. Publicznie wspierał ideę niepodległej Szkocji, krytykował Londyn i podkreślał swoją odrębność narodową przy każdej okazji. W wywiadach mówił o dumie z pochodzenia, o gniewie na system, który jego zdaniem wykorzystywał Szkotów. Problem polegał na tym, że im głośniej mówił o patriotyzmie, tym dalej mieszkał od ojczyzny. Przez lata rezydował w Hiszpanii, a później na Bahamach. Powód był prosty i mało romantyczny. Podatki. W Szkocji i Wielkiej Brytanii płaciłby znacznie więcej. Dla krytyków był to klasyczny przykład patriotyzmu na odległość. Kocham kraj, flagę i mit, ale rachunki wolę regulować gdzie indziej.
Ten rozdźwięk między deklaracjami a praktyką stał się jednym z głównych punktów ataku na Connery'ego w późniejszych latach. Media i politycy wytykali mu hipokryzję. On odpowiadał krótko, bez skrupułów. Twierdził, że ma prawo mieszkać tam, gdzie chce i że nie jest winien państwu niczego poza tym, co sam uzna za sprawiedliwe. To było typowe dla jego podejścia do świata. Zero tłumaczeń, zero przeprosin. Albo akceptujesz mnie takim, jaki jestem, albo twoja sprawa. Najbardziej niebezpieczny moment w tej historii przyszedł w Hiszpanii. Sprawa dotycząca luksusowej willi w Marbelli przerodziła się w głośną aferę korupcyjną. Prokuratura zarzucała, że przy sprzedaży nieruchomości doszło do nielegalnych praktyk powiązanych z lokalnymi władzami. Connery i jego żona Micheline znaleźli się w centrum śledztwa. Groziły im poważne konsekwencje, łącznie z karą więzienia. Ostatecznie sprawa zakończyła się grzywną dla Micheline. Sean uniknął procesu. Oficjalnie zadecydował o tym jego wiek i stan zdrowia. Nieoficjalnie wielu mówiło o statusie legendy, której nikt nie chce widzieć na ławie oskarżonych. Dla jednych był to dowód niesprawiedliwości systemu. Dla innych kolejny przykład tego, że Connery zawsze potrafił wyjść suchą stopą. Równolegle zmieniała się rzeczywistość kulturowa. Świat, który wyniósł Seana Connery'ego na piedestał jako symbol męskości, zaczął zadawać inne pytania. Jego słynne wypowiedzi o tym, że czasem nie ma nic złego w uderzeniu kobiety, które w latach sześćdziesiątych przeszły bez większego echa, po dekadach wróciły jak bumerang. W epoce mediów społecznościowych i natychmiastowych reakcji takie słowa zniszczyłyby karierę w kilka minut. Connery stał się podręcznikowym przykładem tego, jak bardzo zmieniły się standardy. Kiedyś uchodził za samca alfa. Dziś byłby symbolem toksycznej męskości. Pojawia się więc pytanie, czy powinniśmy oceniać go według dzisiejszych kryteriów. Connery był dzieckiem swojego czasu, wychowanym w świecie, w którym siła fizyczna i dominacja były walutą przetrwania. Nie usprawiedliwia to jego słów, ale pozwala zrozumieć ich źródło. Problem polega na tym, że on nigdy nie próbował się z nich wycofać. Nawet po latach, pytany o te wypowiedzi, nie przepraszał wprost. Czasem mówił, że został źle zrozumiany, czasem zmieniał temat. To jeszcze bardziej drażniło krytyków, bo oczekiwali skruchy, której nie dostali.
Męskość według Connery'ego była prosta i brutalna. Nie okazujesz słabości, nie tłumaczysz się, nie prosisz o wybaczenie. Dla fanów był to dowód autentyczności. Dla jego bliskich często ciężar nie do uniesienia. Najlepszym przykładem są relacje z synem Jasonem. Ich związek był napięty przez lata. Sean uważał, że syn musi nauczyć się samodzielności i odpowiedzialności. Odciął go finansowo, twierdząc, że pieniądze tylko psują charakter. Jason publicznie mówił o trudnym ojcu, zimnym i wymagającym, który bardziej przypominał generała niż opiekuna.
To cena filozofii, w której nie ma miejsca na słabość. W tej ironii losu tkwi sedno postaci Connery'ego. Patriotyczny Szkot, który unikał szkockich podatków. Obrońca tradycyjnej męskości, której skutki raniły jego rodzinę. Ikona wolności, która często uciekała od odpowiedzialności. Jednocześnie był konsekwentny. Nie zmieniał poglądów pod presją opinii publicznej. Nie przepraszał, by ratować wizerunek. Pozostał sobą do końca, nawet jeśli świat uznał, że to już nie do zaakceptowania. Sean Connery w tej części swojej historii przestaje być tylko aktorem. Staje się symbolem epoki, która odchodzi. Epoki, w której można było być jednocześnie podziwianym i kontrowersyjnym, bez natychmiastowego skreślenia. Dziś taka postawa byłaby nie do utrzymania i właśnie dlatego jego postać tak bardzo dzieli. Jest lustrem, w którym widać, jak bardzo zmienił się świat.
Sean Connery był zjawiskiem, którego nie da się już dziś powtórzyć. Zaczynał jako chłopak z biednej dzielnicy, pracujący fizycznie od dziecka, bez kontaktów, bez planu, bez ochronnej siatki. Mleczarz, robotnik, kulturysta, uliczny twardziel. A potem stał się twarzą najbardziej rozpoznawalnej postaci w historii kina. Królem Hollywood, który nigdy do końca nie nauczył się pokory wobec tego świata i nigdy jej nie chciał. Był pełen sprzeczności, potrafił być brutalny w słowach i zachowaniu, a jednocześnie hipnotyzująco charyzmatyczny na ekranie. Grał twardzieli, ale też mentorów i ojców, którzy kradli całe sceny jednym spojrzeniem. Był oszczędny, czasem wręcz skąpy, a jednocześnie potrafił oddać ogromne pieniądze na cele charytatywne, zwłaszcza związane ze Szkocją i edukacją. Krytykował system, ale umiał z niego korzystać. Gardził Hollywood, ale to ono uczyniło go nieśmiertelnym. Jego poglądy dziś budzą sprzeciw, a czasem oburzenie. I słusznie. Wiele z tego, co mówił o kobietach, władzy czy relacjach międzyludzkich, nie wytrzymuje konfrontacji ze współczesnymi standardami. Ale Sean Connery nigdy nie próbował się wybielać ani dopasować. Nie zmieniał narracji pod publiczkę, nie pisał oświadczeń, nie przepraszał kamer. Był sobą, nawet gdy to go kompromitowało. Dla jednych to dowód odwagi, dla innych upór graniczący z arogancją. I właśnie dlatego był ostatnim takim gwiazdorem. Człowiekiem z epoki, w której aktor nie był produktem zespołu P R-owego, lecz osobowością z krwi i kości, ze wszystkimi wadami na wierzchu. Connery nie udawał lepszego niż był, nie próbował być moralnym wzorem. Był prawdziwy, surowy, czasem trudny do zniesienia, ale autentyczny.
Zostawił po sobie role, które przetrwają dekady i kontrowersje, które nie pozwalają o nim zapomnieć. Można go kochać albo nienawidzić, można go podziwiać albo krytykować, ale nie da się go zignorować. A wy? Wolicie grzecznych aktorów z wyuczonymi formułkami, czy takich twardzieli jak Sean, którzy mówią to, co myślą, nawet gdy gadają głupoty? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie kanał Hollywood Bez Maski, bo mamy jeszcze wiele historii, które czekają na odsłonięcie.